Jeżeli czekacie na relacje, najważniejsze tezy i fakty z 26. Krajowej Konferencji Pszczelarskiej, nie mogliście trafić lepiej. Za chwilę dowiecie się m.in. dlaczego i w jaki sposób fałszowany jest miód oraz czy w Polsce jesteśmy w stanie określić, że pochodzi on z Chin. Poznacie również, czym jest metoda spektroskopii magnetycznego rezonansu jądrowego, która wykorzystywana jest w badaniu miodu. Moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, ale miód jest jednym z najczęściej fałszowanych produktów spożywczych nie tylko w Polsce, ale także na świecie. I także o tym fałszowaniu miodu rozmawiamy podczas Krajowej Konferencji Pszczelarskiej. I z nami gość, dr Joanna Jaworska, Centrum Materiałów Polimerowych i Węglowych PAN w Zabrzu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Więc jak to jest z tym miodem i jego fałszowaniem?
Rzeczywiście miód jest niestety bardzo często fałszowany. Generalnie jest on fałszowany wszelakimi syropami, które bazują na sacharozie. I taką sacharozę możemy w dość prosty sposób zarejestrować w metodzie zwanej magnetycznym rezonansem jądrowym. I właśnie taką analizą się zajmuję.
A dlaczego fałszuje się miód? Co daje producentom fałszowanie miodu?
No, <laughs> przede wszystkim chodzi tutaj o zmniejszenie ceny produktu. Tanie syropy będą po prostu obniżały cenę produktu. I to jest najważniejsza cecha, którą chcą osiągnąć producenci, no, może nie producenci, ale może eksporterzy, importerzy miodu także.
A czy my wiemy, jaki miód najczęściej jest fałszowany, na przykład z kraju pochodzenia, czy odmiany miodu?
No wiemy, ale niekoniecznie <laughs> może o tym wspomnę, ale na pewno z kierunku azjatyckiego takie miody cieszą się złą sławą.
Więc jak można zbadać ten miód i znaleźć te czynniki, które decydują o tym, że on jest sfałszowany?
Istnieje obecnie wiele metod, które zajmują się tematyką fałszowania. Oparte są one głównie o metody chromatograficzne. Ja zajmuję się metodą spektrometrią magnetycznego rezonansu jądrowego, gdyż ona ma wiele zalet, daje dodatkowe możliwości, których nie ma chromatografia. A jest to fakt, iż metoda NMR jest metodą dość szybką, Precyzyjną, dokładną i można za pomocą tejże metody oznaczyć bardzo wiele składników jednocześnie.
Słyszałem taką teorię, że w Polsce nie da się zbadać miodu pochodzącego właśnie z kierunków azjatyckich ze względu na te metody badawcze. Czy to jest prawda?
To znaczy w literaturze naukowej pojawiły się już takie analizy, które, mówię tutaj o aspekcie metody magnetycznego rezonansu jądrowego, które analizy świadczące o tym, iż możemy odróżnić właśnie ten miód z tamtych kierunków. Także jest, ale jest to młoda, że tak powiem, dziedzina, w związku z czym się rozwija.
Która chyba się będzie rozwijać ze względu na to wszystko, o czym Pani mówi.
No myślę, że tak, zobaczymy, ale mamy taki zamiar stworzyć właśnie widma wzorcowe po to, aby stworzyć w przyszłości standardy polskich miodów.
Nie każdy pszczelarz musi badać swój miód, nie ma takiego obowiązku, więc jak tutaj wyłapywać te nieprawidłowości?
No to myślę, że taki pszczelarz ma wiele dostępnych metod. Nie musi skupiać się na metodzie magnetycznego rezonansu jądrowego. Było tutaj dzisiaj zaprezentowane inne cechy, które świadczą o tym, iż miód został zafałszowany albo poddany obróbce termicznej, w związku z czym jest w czym wybierać, aczkolwiek wiadomo, pełna charakterystyka jest najlepsza, gdy korzystamy z wszystkich możliwych metod.
Takim miejscem, gdzie w Polsce bada się miód, jest Instytut w Puławach. Czy to jest jedyne miejsce w naszym kraju?
Wiem, że w różnych ośrodkach dokonuje się analizy pod względem naukowym, ale jak daleko ona zaszła, niestety nie jestem w stanie powiedzieć.
A tutaj na koniec podczas Pani wykładu padło pytanie o cenę takich badań. Czy to są badania cenowo dostępne dla takiego przeciętnego polskiego pszczelarza?
Tak, wykonanie takiego badania jest bardzo, powiedzmy, tanie z mojego punktu widzenia, gdyż zbadanie jednej próbki to jest około 100 zł, ale to jest po prostu tylko pomiar, wykonanie tak zwanego widma. Analiza będzie się wiązała oczywiście z wyższymi kosztami, także kilkaset złotych za jedną próbkę należy takiej.
To czy to się mieści w takim budżecie pszczelarza? Jak zachęcić pszczelarza do tego, żeby własny miód badał?
To znaczy zależy, jak często dany pszczelarz chce wykonywać taką analizę. Jeżeli będzie ją wykonywał bardzo często, jest to faktycznie ciężka sprawa, ale jeżeli wykonuje się ją raz na, nie wiem, kilka lat, to myślę, że wydatek nie jest zbyt duży.
Wspomniała Pani tutaj, dzisiaj mówiła Pani o tych analizach. No, jakie są wyniki tych analiz Pani?
Znaczy moje analizy, wnioski
Właśnie wnioski. O, to jest dobre słowo.
wnioski z moich doświadczeń z miodami odmianowymi polskimi, to są takie, iż w zasadzie możemy wykorzystać magnetyczny rezonans jądrowy właśnie w celu oceny zawartości podstawowych syropów, które zostały użyte w celu fałszowania. Także możemy tutaj z takich informacji otrzymanych w metodzie NMR wyciągnąć wnioski, że możemy po prostu, mamy możliwość, mamy kolejny instrument do zbadania zafałszowań.
I zakończę jeszcze na chwilę tym powrotem do tych kierunków azjatyckich, bo skoro my dopiero zaczynamy mieć takie możliwości badania tego miodu azjatyckiego, posiadania takiej wiedzy, że on stamtąd pochodzi. Ja widziałem takie próby badań, w których w wynikach pisze się o pewnym prawdopodobieństwie pochodzenia z krajów azjatyckich. Czy tak być powinno?
Nie rozumiem, proszę uściślić pytanie. <laughs>
Nie, no widziałem wyniki badań, w których był komentarz do nich.
Że jest prawdopodobieństwo, rozumiem.
Tak, prawdopodobieństwo, to skoro nie możemy tego ocenić, to skąd pojawiają się takie komentarze?
Ciężko mi jest wypowiadać się na temat analizy, która gdzieś została przedstawiona, ale być może, tak sobie myślę, że zetknął się Pan z takim komentarzem. Może analiza była niepewna, w związku z tym może taki wniosek, ale ciężko mi jest wypowiedzieć się na ten temat, bo nie widziałam tych badań, więc pozwolę sobie tutaj zostawić bez komentarza.
Fałszowanie miodu to temat, który już niejednokrotnie poruszaliśmy na łamach kanału Pierwszy Spożywczy. Jeszcze niejednokrotnie gwarantuję Wam, że ten temat będziemy poruszać, a tymczasem obejrzyjcie inne filmy, które teraz Wam zaproponujemy. Bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.